Vox. Vox F M.
Tak.
Tak. Pewnego rodzaju zaskoczenie, tak?
Tak, tak, tak.
O
Trochę tak.
I my tu, i ty z tej strony
to chodzi, tak?
Tak, no właśnie.
łysy i wszystko jest okej.
A, dobra.
No i wszystko mamy ustalone, jesteśmy...
A czemu ja zawsze osobno? Czy wy się mnie wstydzicie, czy...
Trochę tak.
A, to w porządku. To ja to jestem w stanie zrozumieć.
No, Jezus Maria.
Coś ci wypadło i na
Tak, to moje, nie pokazuj tego.
Ścierasz się, tak?
Tak.
Będziesz tam? Dobrze. E, czy to my już jesteśmy w zapisie, tak?
Która kamera mnie bierze?
Już teraz, tak? Tak? Wszystko się nagrywa, kręci się.
Raz, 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 raz.
Paweł, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Dzień dobry, witamy, dobry wieczór.
Nie było męskiej, od razu mówię.
Paweł, jakoś tak krzywo jesteś.
Tęskniłem za tym formatem.
Tak?
Tak.
Dawno nas nie było.
Rozwijamy się. Ostatni format był mocno komentowany w internecie.
No, ja też to oglądałem, to ja komentowałem.
Tak? Poza tym chciałbym kupić sobie nowy samochód.
Tak.
Tak.
Pierwsza zmiana komentuje, dobry wieczór, dzień dobry, witamy, cześć, czołem.
Odpalamy nasze silniki rakietowe.
E, tak. E, nadajemy prosto z najbardziej multimedialnego newsroomu, najbardziej multimedialnej grupy mediowej w Polsce.
Brawa dla nas, brawa dla nas.
Tak! Jesteśmy...
Wiemy, że na to czekaliście.
Jeb, jeb, jeb.
Jesteśmy tak profesjonalni, że nie wiemy, co dzisiaj będziemy robić, a to dlatego, że mamy wydawcę, mamy wydawcę.
Tak, poprosimy o materiał.
Tak.
Just, Justa, Just, Justa!
Je, zróbcie hałas dla Justyny.
Justyna!
Tak, jest Justyna!
Justyna! Justyna! Co to jest?
Co to jest? Internet nam wydrukowałaś?
Pierwsze zadanie.
No dobra.
Michał Wiśniewski znów zostanie ojcem, znak zapytania.
Wrzucił do sieci wymowne zdjęcie.
Tak, to prawda. E, córka...
Tak, wiemy o tym. Nawet zareagował na to, co mówiliśmy na antenie.
Przepraszam, jak się robi dzieci?
No.
No przecież ty wiesz najlepiej chyba, nie?
To jest pytanie.
Szanowni Państwo, teraz Paweł będzie opowiadał.
E, no potrzebna jest partnerka najlepiej, tak.
Tak. No, no będzie ciężko.
Chociaż można się uprzeć i może być partner. Próby są takie same.
Aha.
E, I w tym momencie potrzebna jest miłość, żeby był związek pomiędzy partnerką, latoroślą, a stwórcą.
Tak. Tak. E, dobra, ale...
Miłość?
Mi potrzebna byłaby. Musi być, nie?
Aha.
No, można bez miłości?
No, no.
O, to ja już jestem starszej daty.
Dobra, Paweł, e,
To ty kontynuuj teraz, <laughs> bo musisz to przejąć.
Nie, zaskoczyłeś mnie.
Powin...
Wszystkie twoje partnerki kochałeś?
Zawsze. Zawsze. Kochałem je w tym momencie.
w tym momencie.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Okropny jestem.
Dobra, które to dziecko i która to żona?
Szóste dziecko, ale nie wiem, która żona. On też się może gubić.
Eee, czwarta?
Czwarta? Chyba jakoś tak.
Czwarta.
Piąta.
Nie wiem.
Była mandaryna.
Gdzie na rekord?
Normalnych imion tam nie ma.
Była córka Apoloniusza Tajnera.
No ja nie, nie wiem.
Była.
Była jego menażerka. Trzy.
To już trzy.
Eee,
A ta z, a z, ich, a, a ta z zespołu ich troje?
Ta jest czwarta. I pierwsza była, i pierwsza była, no to pięć.
To wychodzi na to, że pięć.
I ta teraz jest chyba najładniejsza. Zaryzykuję i, i narażę się mandarynie.
Wszystkie są ładne. My się, nie, nie, my się odcinamy od niego, wszystkie są ładne.
Nie no, ta jest fajna.
E, Paweł wczoraj zasugerował, że dziecko powinno nazywać się Wpadka.
Tak, i od razu była odpowiedź.
Bo jesteś niegrzeczny po prostu.
Mhm, tak.
Nieprawda.
Wpadka. Tak jakby się tobie nie przytrafiło.
O, wpadka.
No.
No oczywiście, że tak, ale dałem normalne imiona.
Jak?
Nat- Natasza i Wiktor i Zuzanna.
Mm, ale pamiętasz. I to, I to się ceni.
A oczywiście, że tak.
Dobra, temat zrobiony, możemy lecieć dalej.
Dalej, next.
Następny!
<laughs> Ciekawe, ile jeszcze tego jest.
<laughs> O!
Dawaj. No proszę, to jest twoje.
<laughs> Czesi przejmują Kaliningrad i kpią z Putina.
Ahoj!
Setki memów, a Rosjanie wściekli.
Paweł, twoja teoria z dzisiaj?
Eee, ja, ja nie miałem żadnej.
Miałeś, oczywiście, że miałeś.
Miałem?
Tak.
Nie masz żadnej teorii, Paweł.
Przypomnij mi.
Ty, człowiek, który ma teorię na wszystko.
Czesi przejmują...
Znasz się przecież na tym. Wojna.
Bo tam smutno im jest, a jak Czesi coś przejmują, to zawsze jest zabawnie.
Przecież Czesi od zawsze chcie, chcieli mieć dostęp do morza, tak?
L N T i te rzeczy. Do morza. No tak, ale...
Dlaczego się witają ahoj? To oczywiste.
To się tak mówi? Ahoj?
No.
Ale przez samo?
No, no samo.
A, to nie mam teorii.
No, no wiesz, to krótsze.
Nie mam teorii. Nie bardzo wiem, bo nie, nie widziałem mema.
Eee...
Nie.
To, to jest trudny temat, geopolityczny bym powiedział.
A, ambasada U S A e, ostatnio zapytała się Czechów,
Tak.
Mhm.
e, czy chcą lotniskowiec kupić.
Tak.
E, bo zamówili samoloty.
A oni nie mają morza. Okej.
Czeskie pociągi już mają trasę, dokładne połączenie.
Tak.
Nie, bo oni zamówili samoloty, które, które startują z lotniskowców i nie wiedzieli o tym.
Tak.
To jest ta sytuacja, rozumiesz?
Znaczy, troch, trochę.
No?
Trochę inaczej chyba było.
My się na tym nie znamy, więc nie będziemy o tym mówić. Nie podobał nam się ten temat. W ogóle.
Kądziu, to teraz dla ciebie jest.
O!
Będzie skandal.
O!
Dobra, dobra. Skandal na Love Island. Daniel odpada z programu i tłumaczy się z tajnych znaków do dziewczyny. Co oznacza literka T?
Nie oglądam tego programu.
Co to? O masz, ja wiem.
Nie mów tak! Nie możesz!
I nie oglądałem.
To są... Tam, tam występują te laski, które jeszcze w dodatku opalają i malują na brązowo, ja wiem.
Ale ludzie się tym interesują. Ale tu jest jakiś Daniel.
I, i panowie, którzy mają e, muskulaturę, nie taką jak my.
I on T. Powiedział. Ale zrobił takie T, czy, czy jak zrobił T?
Skandal. Daniel odpada z programu, czyli pewnie był faworytem.
Tak? Tak zrobił?
T to jest przerwa.
Przerwa, właśnie. Dziękujemy bardzo, idziemy na przerwę. To jest chyba koniec, tak? Nie?
Co oznacza literka T?
Nie. Co?
To oznacza przerwa.
Co?
To znaczy przerwa.
A nie może oznaczać tak?
Ja, no właśnie, jak, jak z tobą piszę czasem na
E, może to jest jakaś pozycja.
No.
Messengerze, to T to jest tak.
Może to jest jakaś pozycja na literę T, ale tej jeszcze nie znam i chętnie poznam. Moglibyście mnie zapisać do tego programu?
Znaczy, no czekaj, ty stoisz, ona leży. Nie, no bez... Nie.
Nie, to się nie da.
Nie, to raczej...
No, no nie.
Nie ma, to jest bardzo zdrowe.
Nie składasz.
To, to nie.
A Love Island to jest to z Polsatu, czy to drugie?
Ktoś stąd ogląda Love Island? O, nie?
To jest poważna, re...
Nie, te.
A, my też, ale dobra, sorry.
to jest poważna redakcja.
A co, myślisz, że poważni ludzie...
Pracuje dla Love Island?
Myślisz, że poważni ludzie nie oglądają takich
Dobrze zrozumiem?
O, kurde.
programów?
To była Anka, ona
<laughs>
Nie chcą nam pomóc, no.
nie ma poczucia humoru, więc
Także dobra.
Nie.
uspokój się.
Kiermasz zapytaj. <laughs>
O.
No dobra.
Nie, nie pomożemy.
Jeszcze coś jest?
Dobra, teraz ja. Etna na najnowszym zdjęciu, okryta kołdrą, ale tylko gdzieniegdzie.
Mówiłem, że internet.
Nagie ciało wokalistki disco polo i tak rozbudza zmysły. Zapytaj Anki, bo widzę, że się wyrywa do odpowiedzi.
Czekaj, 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 ale przecież...
<laughs> Etna, wiesz kto to?
No, no przecież to wulkan jest.
Taki wulkan. No.
Taka wokalistka to jest.
A,
Ona śpie,
No w podobnym wieku.
ja byłem wtedy chory
śpiewa,
No.
i...
śpiewa taką piosenkę o, rol, o rolnikach, aż mi coś z pupy wypadło.
Chory byłem. Ona, czekaj, ona ma nagie ciało?
Następne, następne, następne.
Odłączyłem się czy nie? Nie, dobra.
Tak, nie jesteś.
Nie, poczekaj, no jeszcze chciałem kilka słów.
Nie, już nie ma tego tematu, proszę cię.
Ale to jest wiekowo kobieta dla Pawła.
Ale proszę cię, ale to, no jeszcze raz to samo.
Ale co wieko? O, kochany.
Po pięćdziesiątce.
Stara i brzydka.
To ty powiedziałeś.
No, jak dla mnie, no to przecież znam was.
Po pięćdziesiątce jest ładna.
O, jest coś dla nas.
O, tak, tak, to będziemy mówić.
Dobra, Łysy się nie zna.
Paweł się na tym zna najlepiej.
Nie znam się na pewno.
Ekipa Friza traci sześciu członków?
O jest.
Tak.
Sześciu.
Wydawało nam się, że jesteśmy przyjaciółmi. Relacje przestały być dla nas priorytetem.
Wydali oświadczenie na tak.
Kasa, kasa.
No.
Dawaj.
Tylko Friz no. zarabiał w tej ekipie, no. Tak naprawdę. To on brał główną kasę, a jakiś procent odpalał kolegom. Oni myśleli, że to się kiedyś zmieni, bo są jednak potrzebni, tak?
Nie, bo najpierw było tak, że oni się dzielili, ale później na giełdę weszli.
Tak.
Tak.
Ale,
I wtedy było, e, frajerzy.
No i to jest tak, jak Paweł poleca wycieczki wszystkim, bo mój kolega ma biuro podróży i...
No. Mhm. Mhm.
tylko dziesięć procent biorę.
Dokładnie.
Tylko dziesięć procent. Uważam, że to, to jest po koleżeństwu.
Nie jesteś pazerny, dlatego biznes działa. A jak Friz bierzesz sześćdziesiąt procent, a reszcie dajesz po pięć procent.
To się skończyła przyjaźń, skończył się biznes, bo samemu facet tego nie uciągnie, nie?
Dokładnie.
Dobra.
No, proste. To tak jak u nas, nie?
A wy coś zarabiacie?
Na czym? Na tym programie nie.
No.
No, nie, czy nie, no bo możemy powiedzieć słuchaczom.
Chyba że ty.
Chyba że ty.
Ja mam zamiar zmienić samochód.
Dziękujemy bardzo.
Koniec tematu?
Koniec.
Mój ulubiony fragment.
Nie pow... Ale to mam, mamy jakoś to zakończyć, jakoś, żeby to...
<laughs> Lądujemy, chłopaki. Tak, z dedykacją dla Ani tam siedzącej.
To były kolejne newsy z dupy.
Pozdrawiamy, dziękujemy.
<laughs>
To nie ja.
Vox. Vox F M.